Sprawa jest zupełnie oczywista i nie wiem, czemu w ogóle jeszcze o tym dyskutujemy. Mamy żołnierza, który leży w tym momencie w szpitalu, być może walczy o życie i my się zastanawiamy, czy ten człowiek i jego koledzy mają prawo się bronić przed agresywnymi napastnikami wysłanymi przez Putina na terytorium Polski.
A pan chciałby, żeby żołnierze strzelali z ostrej amunicji w kierunku Białorusi?
Ja bym chciał, żeby żołnierze chronili naszych granic oraz chronili swojego życia. Jeżeli ktoś zagraża im życiu i zdrowiu, mają obowiązek się bronić.
Agnieszka Holland ma rację, krytykując Donalda Tuska za to, że przejął metody PiSu?
Agnieszka Holland prawie nigdzie nie ma racji. Raz, że nie ma racji w sprawie tego, że należy nie bronić naszej granicy, a dwa, że
Ona tego nie mówi, raczej mówi, że trzeba humanitarnie traktować ludzi, którzy przez tą granicę przechodzą.
to nie są jacyś przypadkowi ludzie. Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby uwierzyć, że jacyś przy, przypadkowi zabłąkani uchodźcy z Afryki czy z Azji akurat z wizami rosyjskimi znaleźli się na granicy Polski z Białorusią. Są to ludzie wysłani tam przez Putina, przez Łukaszenkę. Jest to
Pana zdaniem to pociski hybrydowe, a nie ludzie?
To jest element wojny hybrydowej. Ci ludzie atakują naszą granicę i polskie wojsko, polska Straż Graniczna ma obowiązek bronić zarówno naszej granicy, jak i siebie. Tusk to jest ciekawa sprawa. Bardzo cieszę się, że on przestał wreszcie tutaj udawać pożytecznego idiotę Putina, bo on powtarzał białoruską, rosyjską propagandę dwa lata temu razem z Agnieszką Holland i całą resztą tych odklejeńców. Bardzo dobrze, że po tym jak przejął władzę, przestał w ten sposób się zachowywać i broni naszej granicy. Konfederacja, jeżeli kiedykolwiek będzie w jakimś rządzie, zawsze będzie pilnowała tego, żeby polskie granice były bezpieczne.
A dlaczego dzisiaj ludzie mają głosować na kandydatów Konfederacji do Parlamentu Europejskiego?
Większość Polaków opowiada się za całkowitą likwidacją Zielonego Ładu i my jesteśmy jedyną partią, która zapowiada odwrócenie Zielonego Ładu, brak zgody na Zielony Ład.
Nie jesteście jedyną partią, bo bardzo krytycznie o Zielonym Ładzie mówi też Prawo i Sprawiedliwość i Platforma.
Panie redaktorze, Platforma jest w Europejskiej Partii Ludowej. Donald Tusk, szef Platformy, był szefem Europejskiej Partii Ludowej, która to frakcja europejska wprowadza Zielony Ład. Ursula von der Leyen, która jest szefową Komisji Europejskiej, była tam wybrana głosami europosłów PiSu, którzy się potem chwalili, że dzięki nim ona została szefową Komisji Europejskiej. Janusz Wojciechowski, unijny komisarz rolnictwa z PiSu, mówił, że Zielony Ład to jest program rolny PiSu. Mateusz Morawiecki nie blokował Zielonego Ładu, a Jarosław Kaczyński mówił, że kto nie popiera, że brak zgody na Zielony Ład to jest, oznacza całkowitą marginalizację Polski. Ci ludzie rządzili przez osiem lat, mogli zrobić naprawdę wiele, żeby zablokować Zielony Ład, nic nie zrobili. I teraz, kiedy już stracili władzę, to sobie przypomnieli, że Zielony Ład jest szkodliwy dla Polski. PiS w tej sprawie nie ma absolutnie żadnej wiarygodności, a o Platformie to już w ogóle nie ma co mówić. Trzecia Droga obiecywała, że będzie trzecią drogą pomiędzy PiSem i Platformą. Okazali się platf- przystawką Platformy Obywatelskiej. Mówią teraz, że chcą zatrzymać pakt migracyjny czy Zielony Ład, a mają jako jedynkę na Dolnym Śląsku panią Różę Thun, która głosowała dopiero co za dyrektywą wywłaszczeniową budynkową, która popiera pakt migracyjny, która od-, popiera odebranie Polakom prawa weta w Unii Europejskiej. Więc jeżeli z trzeciej ktoś głosował na trzecią drogę, bo miał nadzieję, że zagłosuje na kogoś, kto nie jest Platformą, nie jest PiSem, no to okazuje się, że głosuje tak naprawdę za takie najbardziej radykalne skrzydło eurofederastów, którzy chcą zabrać Polsce prawa weta, wprowadzić Zielony Ład i pakt migracyjny. Więc gdybym był takim wyborcą, na pewno bym na trzecią drogę nie zagłosował drugi raz. Suwerenna Polska, nie wiem, czy jest zorganizowaną grupą przestępczą, nie wiem, jak bardzo są zorganizowani. Z całą pewnością Fundusz Sprawiedliwości służył temu, żeby wspierać politycznie polityków suwerennej Polski i przepompowywać pieniądze publiczne na jakieś cele prywatne, cele polityczne. Przecież...
A wie pan, co oni mówią? Oni mówią, że w tym rozporządzeniu, według którego działali, chyba paragraf jedenasty, jest napisane, że minister sprawiedliwości może tak naprawdę zrobić wszystko i może pominąć te procedury konkursowe.
A kto wydał to rozporządzenie? A kto wydał to rozporządzenie? No minister Sprawiedliwości. Oni sami sobie napisali to prawo. Najpierw w dwa tysiące siedemnastym roku zmienili kodeks postępowania karnego, potem wydali sobie do tego rozporządzenie po to właśnie, żeby móc kraść legalnie. I to już sąd z prokuraturą powinni rozstrzygnąć, czy oni kradli legalnie, czy nielegalnie. Z całą pewnością brali publiczne pieniądze, przeznaczali na swoje cele. Konfederacja. Wolność i niepodległość.